Dzień dobry.
Witam panią burmistrz młodzieżową.
Pani sekretarz, czy co? Dzień dobry.
Asystentkę. Asystentkę.
Dzień dobry.
Witamy.
Dobry.
Łatwiej.
Przyszły zastępca, nie asystent. Jak wybory, dobrze? Dzień dobry.
No, nie wiem, jak to się ustawi te wojaże.
Przodem do okna.
Nie, nie, już tam już od razu wyjdzie. Szanowni Państwo, chcę przedstawić nową panią burmistrz, która od godziny dziesiątej rozpocznie urzędowanie, a nowej pani burmistrz chcę przedstawić kierownictwo urzędu, z którym przyjdzie pani pracować przez najbliższe dwie godziny i ewentualnie podczas sesji uroczystej, która odbędzie się w naszym kinie z okazji pięćset dziewięćdziesiątej rocznicy nadania praw miejskich naszego, naszemu miastu, bo dzisiaj jest szczególny dzień i w tym szczególnym dniu chcieliśmy właśnie pokazać nasze zdolne dzieci i zdolną młodzież. Amelka Gołda pełnić będzie funkcję dzisiaj burmistrza, a stało się to za przyczyną Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, kiedy to podczas dwudziestego trzeciego, podczas dwudziestej trzeciej licytacji ogólnopolskiej, natomiast naszego szesnastego powiatowego finału wylicytowała za kwotę sześćset dziewięćdziesiąt złotych urzędowanie na pół dnia, czyli przez cztery godziny będzie, prawda, pełnić tu funkcję burmistrza przy moim wsparciu jako asystentki. Tak to się dzieje, kiedy ktoś obejmuje funkcję, to chce mieć kogoś bliskiego e, obok siebie i to też zaproponowała Amelka, że będzie to jej najserdeczniejsza koleżanka, która będzie ją, ja poproszę dziewczynki bliżej, która będzie ją wspierać w chwilach trudnych, ale tych chwil trudnych na pewno nie będzie.
Niech się przesunie pani.
Ja pani, może na razie jeszcze o Amelko, bo dopiero od dziesiątej rozpoczniesz, więc będziemy tytułować. Przedstawię kierownictwo naszego urzędu, a więc tutaj mamy przewodniczącego, e, przewodniczącego e, Rady Miejskiej, najwyższa władza w samorządzie naszym. E, ja jeszcze jestem do dziesiątej burmistrzem Zwolenia, mnie znacie. E, tu jest pan e, zastępca burmistrza Włodzimierz Kabus, e, pan sekretarz e, Jan Nowakowski. I jeszcze w ścisłym kierownictwie jest pani skarbnik, co prawda nieobecna, ale tutaj zastępuje panią skarbnik, to jest taki nasz minister finansów, pani Maria Kazirodek.
Dzień dobry.
Przedstawię również kierowników. Pierwsza tutaj pani kierownik Wydziału Ewidencji Działalności Gospodarczej, pani Krysia Koziarska, druga pani kierownik od spraw ochrony środowiska, pani Agnieszka Dziadosz, kolejna pani kierownik, pani Edyta Jargot od spraw oświaty, kolejna pani, tu już panią przedstawiłam, finanse nasze trzyma, kolejna pani kierownik Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, to jest jednostka, która razem z nami, prawda, tutaj gospodarzy się w tym obiekcie, tylko wejście jest z tamtej strony. Tutaj prawa ręka pana przewodniczącego Rady Miejskiej, pani kierownik Biura Rady, pani Helenka Zieleniak, pan kierownik Piotr Weiss zajmuje się inwestycjami i pani kierownik Jola Zdrzalik, sprawa zajmuje się mieniem i gospodarką gruntami. Wszyscy już zostali przedstawieni. Proszę zająć miejsca, a my tylko króciutko powiemy, że pierwsze pół godziny to jest dla Państwa, czyli Amelka przy, przy moim udziale skromnym będzie rozpatrywać sprawy, które Państwo macie na bieżąco. Proszę się zgłaszać. W miarę szybciutko będziemy to robić, bo wiem, że już uczniowie ze szkół dzwonią, bo mają też wiele spraw i wiele problemów, które chcieliby przekazać nowej burmistrz, a ja uroczyście, stać się to powinno podczas gali finału Orkiestry yy, Świątecznej Pomocy, ale z uwagi na to, że teraz dopiero tutaj pani, a no i mamy też tutaj ze sobą panią dyrektor, która nam pomaga takie piękne rzeczy wykonywać, pani dyrektor Muzeum Regionalnego, pani Ela Nowakowska, wykonała nam właśnie taki dokument i ten dokument tobie jeszcze nie ma dziesiątej?
No za minutę, tak?
Aha, więc jeszcze dokument uroczyście wręczam. Życzę wszystkiego dobrego. Oby rządy pod Twoim przywództwem dały nam wiele dobrego. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Gratulacje. Proszę bardzo. Tak, żeby było widać, żebyś mogła pokazać.
Nie. Jeszcze?
Tu w naszą stronę się odwróć jeszcze.
Buźkę tą. Jest już dziesiąta, tak? Tak. Więc pani burmistrz, proszę poprosić kierowników, żeby przeszli do swoich obowiązków i jeżeli będą jakieś sprawy, zaprasza pani do siebie, a my przyjdziemy do sekretariatu, gdzie pani otrzyma od z rąk pana przewodniczącego klucz, którym otworzy pani drzwi do gabinetu. Myślę, że wcześniej, bardzo proszę, pani przygotowała tutaj takie powitanie, które przedstawia osobę tak bliżej, to jeszcze wysłuchamy. Proszę przeczytać.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Amelia Gouda i mam dziesięć lat. Jestem uczennicą Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Władysława Jagiełły w Zwoleniu. Dzisiaj będę pełniła funkcję burmistrza Zwolenia. Jest mi niezmiernie miło z tego powodu.
Z tego miejsca pragnę wszystkich Państwa powitać yy, i podziękować za tak miłe przyjęcie. Dziękuję Pani Burmistrz za zorganizowanie mi tego dnia, który będę pamiętać przez lata. To wspaniałe doświadczenie dla mnie. Dzisiaj, podczas stawiania moich pierwszych kroków w urzędzie, towarzyszy mi moja kochana mama i moja najlepsza przyjaciółka z klasy, Karolina Madejska. Jak już wspomniałam, jestem uczennicą klasy czwartej. W klasie, do której uczęszczam, pełnię funkcję zastępcy przewodniczącego klasy, a dziś, drodzy Państwo, mam zaszczyt przez kilka godzin pełnić funkcję burmistrza Zwolenia. Myślę, że przekazałam Państwu pokrótce najważniejsze informacje o sobie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. My teraz proszę poprosić e, o przyjście kierowników do e, swoich gabinetów, a my przejdziemy e, korytarzem do sekretariatu, gdzie otrzyma pani z rąk przewodniczącego klucz.